Tak, słucham.
O, alo? Załatwiłem wam.
O, <laughs> świetnie. Który się zgodził? Ozdoba, Kaleta, Kantak?
O, wiecie, ja bez telefon załatwiałem ich, tak po głosie nie idzie rozdróżnić.
Bardzo,
Już was łączę, już możecie zaczynać.
bardzo się cieszę, że na antenie mojego kanału na YouTubie mogę gościć przedstawiciela rządu. Słyszymy się, prawda? Pan reprezentuje resort sprawiedliwości, czy może... E, e,
Witam słuchaczy, słyszę pana redaktora, słyszę bardzo dobrze.
Pytanie pierwsze. Afera z respiratorami kosztowała ponad siedemdziesiąt milionów. Wicepremier Kaczyński oświadczył, że do żadnych nadużyć nie doszło, ale siedemdziesięciu milionów brak. Co z tą sprawą dalej?
Panie redaktorze, w przestrzeni medialnej od dłuższego czasu rozplenił się język nienawiści zapoczątkowany przez koalicję, która rządziła w naszym kraju po przypadkowym zwycięstwie w roku dwa tysiące siódmym i rządziła do dwa tysiące piętnastego i w tym okresie na skutek rzekomych niedopatrzeń, a faktycznie antypolskich działań rządu Donalda Tuska doszło do gigantycznych afer jak afera watowska, pitowska, kociewska, zusowska, hazardowa, stoczniowa, sędzia na telefon, recydywista zresztą, bo odebrał telefon od polityka, powiedział pomyłka, a potem przyjął ponownie, potem były wiertarki porozkradane przez pozostałych sędziów, afera helska, afera podkarpacka, afera Goldbrzyńska, konstancińska, międzyzdrojska, świnoujska, ośmiorniczki i zegarek Nowaka, Amber Gold, Camper Silver, Golden Finger, afera z narodowym jachtem Kusznierewicza, a to nie, to nasze.
Czy jedn... Przepraszam.
Fermy trolli zakładane, nawadniane i nawożone z funduszy Ministerstwa Sprawiedliwości z polecenia samego.
To też wasza, ale wróćmy do pytania. Co dalej?
Jednym słowem ujmując, wszystkie gigantyczne, wciąż niewykryte afery postkomunistycznej elity i magdalenkowego kompromisu, który został zawarty, jak Lech Kaczyński na chwilę się odwrócił, zrujnowały państwo i dopiero Zjednoczona Prawica postawiła jasny cel, państwo w ruinie, i cel ten zrealizowała, a afery poprzedników były tak precyzyjnie pomyślane i chronione na najwyższych szczeblach władzy, że do dziś nie udało się znaleźć dowodów na udział w tych aferach czołowych polityków Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego tworzących koalicję, co jest najlepszym potwierdzeniem tego udziału i mocy sprawczej, bo jak nie ma dowodów, to może oznaczać tylko jedno, że dowody zostały zniszczone i wszelkie próby zacierania oczywistych.
Tak, ale... Ale pa... Ale panie pośle, czy, czy może panie ministrze, wróćmy do pytania.
Panie redaktorze, ja właśnie odpowiadam, jeżeli pan mnie będzie przerywał, to nie będę mógł odpowiedzieć.
Ja tylko...
Przecież jak pan mnie pyta, to ja odpowiadam, a pan mnie przerywa, wtedy ja nie mogę odpowiedzieć, a bardzo chcę odpowiedzieć, żeby rozwiać wątpliwości.
które narosły dookoła tej sprawy, a jej rozwiązanie zależy nam na sercu i szkoda, wielka szkoda, że opozycja nie chce nam pomóc, nie chce z nami współpracować, mimo że wyciągamy dłoń ponad podziałami i ta dłoń jest ustawicznie odtrącana, bo opozycja totalna gardzi narodem polskim, zajmuje się sobą.
Panie poś...
Trzeba sobie jasno powiedzieć, że opozycja totalna nie chce spieszyć na ratunek zwykłym ludziom, dołączając do ogólnonarodowej dyskusji, w której chodzi o dobro narodu w sytuacji, która wymaga mobilizacji wszystkich sił patriotycznych, a nie zakłamywania osiągnięć tego rządu, niewątpliwych osiągnięć, których zazdroszczą nam wszyscy i wielokrotnie to podkreślali zachodni dyplomaci, a także niezależna prasa na całym świecie.
Ale proszę, proszę mi tylko powiedzieć, czy śledztwo w sprawie siedemdziesięciu milionów trwa, czy przyschnie ta cała sprawa?
Gdyby pan redaktor się przygotował do tej rozmowy, to nie mielibyśmy w tej chwili kłopotów. Właśnie do tego zmierzam, panie redaktorze, pan się nie denerwuje, pan się uspokoi, nie możemy prowadzić rozmowy w nerwowej atmosferze.
Nie,
Pan mnie zaprosił do studia, pan mi zadał pytanie, więc proszę pozwolić na to pytanie mi odpowiedzieć.
się,
My przede wszystkim szanujemy naszą konstytucję, nasz Trybunał Konstytucyjny. Nasza konstytucja jest naszym najwyższym prawem i nie możemy tego prawa łamać wbrew konstytucji, a tego strzeże Trybunał Konstytucyjny.
ale
Orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego nie mogą być podważane, stąd pozycja, którą ma na naszej mapie Piotrków Trybunalski. Jesteśmy krajem prawa i sprawiedliwości o najwyższych standardach demokratycznych. U nas obowiązuje prawo dostosowane do prawa europejskiego. Wszystkie nasze nowe rozwiązania prawne są dokładnie takie same jak stosowane na Zachodzie, w Holandii, w Niemczech. I powstaje pytanie, ponownie wracam do pańskiego pytania, na które pan mi nie pozwala odpowiedzieć. Powstaje pytanie, dlaczego pojawiają się głosy w Unii Europejskiej, które atakują nas, a nie zgłaszają żadnych pretensji do krajów, których jedynym celem jest ograniczenie suwerenności Polski i uczynienie z obywateli polskich bezwolnych wykonawców poleceń Berlina, Hagi, Madrytu, Paryża, Brukseli w obcych językach.
musimy niestety kończyć.
I trzeba sobie jasno powiedzieć,
Ja dostałem ściśle określony czas i on się niestety kończy. Dziękuję za rozmowę.
proszę bardzo, nie ma za co.
Może rzeczywiście.